Witam, nazywam się Bob Proctor i pozwól, że podzielę się z Tobą moją perspektywą.
Is our birthright. Abundance is
Czy czujesz, że utknąłeś w pętli, w której bez względu na Twoje wysiłki, niezależnie od tego, jak gorąco pragniesz życia pełnego dostatku, wydaje się ono zawsze wymykać z rąk? Czy masz wrażenie, że sukces, dobrobyt, doskonałe zdrowie i harmonijne relacje są przywilejem nielicznych, a Ty jesteś skazany na egzystencję prawie tam? Znam to uczucie. Żyłem w nim przez wiele lat.
in the ground.
I mogę Ci powiedzieć z przekonaniem kogoś, kto przeszedł tę drogę, że dostatek nie jest przeznaczony tylko dla szczęśliwców.
There's an abundance of water in the universe. There's an abundance.
To prawo każdego, kto rozumie i stosuje uniwersalne prawa, które nim rządzą. Co tak naprawdę oddziela cię od życia, które widzisz w swoich najcichszych momentach? To nie brak inteligencji, nie brak okazji i z pewnością nie brak wysiłku. Często to, co nas powstrzymuje, jest czymś o wiele subtelniejszym, ale nieskończenie potężniejszym.
We want abundance of we want an abundance of money.
Częstotliwość, na której pracuje twój umysł w tej chwili.
We want an abundance of all the good things in life.
Pomyśl o tym jak o stacji radiowej. Jeśli chcesz usłyszeć konkretną piosenkę, musisz dostroić się do właściwej częstotliwości. Jeśli twój umysł jest nastawiony na częstotliwość niedostatku, zwątpienia, strachu, jak możesz oczekiwać, że przyciągniesz melodię dostatku? Dzisiaj nie dam ci kolejnej powierzchownej rady. Wręczę ci klucz mistrzowski do zmiany strojenia twojego umysłu, tak aby dostatek nie był czymś, za czym gonisz, ale czymś, co przyciągasz w naturalny sposób.
No one causes it.
To wiedza, która zmieniła moje życie i życie niezliczonych ludzi.
All the
Zostań ze mną, ponieważ to, co teraz usłyszysz, ma moc przepisania scenariusza twojego istnienia. Przygotuj się na dostrojenie swojego umysłu do dostatku. Większość ludzi żyje w stanie reakcji. Wstają i pierwszą rzeczą, jaką robią, jest sprawdzanie wiadomości, mediów społecznościowych, stanu konta bankowego. I co się dzieje? Pozwalają, aby świat zewnętrzny dyktował im stan umysłu.
and you have the ability to create.
Patrzą na stan konta i czują niedostatek. Patrzą na wiadomości i czują strach. Patrzą na innych i czują zazdrość. To fundamentalny błąd. Pozwalasz, aby świat zewnętrzny, odbicie przeszłości, dyktował twoją wewnętrzną rzeczywistość, twój punkt tworzenia przyszłości. Pomyśl o tym. Wszystko, co widzisz na zewnątrz, twoja sytuacja finansowa, twoje relacje, twoje zdrowie, zostało najpierw stworzone wewnątrz.
They can have it. We've got to understand that we have infinite, infinite potential opportunity.
Twoja obecna rzeczywistość jest echem twoich dominujących myśli i przekonań z przeszłości. Wyobraź sobie, że jesteś w kinie. Ekran przed tobą to twoje życie. Wyświetlane obrazy to twoje doświadczenia. Ale skąd pochodzą te obrazy? Z projektora, który jest za tobą. Projektor to twój podświadomy umysł, a film to twój autoportret. Jeśli nie podoba ci się to, co widzisz na ekranie, na co zda się próba zmiany obrazów? Musisz podejść do projektora i zmienić film. Zmienić swoje wewnętrzne oprogramowanie.
Have it.
Wiem, że to może wydawać się trudne, zwłaszcza gdy rzeczywistość zewnętrzna krzyczy coś przeciwnego, ale właśnie w tym tkwi twoja moc.
We've got to understand we can have it.
Nie możesz kontrolować tego, co dzieje się na zewnątrz, ale masz absolutną kontrolę nad tym, jak na to reagujesz i, co ważniejsze, nad tym, co wybierasz myśleć i czuć. Twój umysł jest ogrodem. Jeśli sadzisz chwasty, myśli o niedostatku, strachu, zwątpieniu, nie możesz oczekiwać, że zbierzesz kwiaty, dostatek, pokój, sukces.
And then just think, how can I get there?
Musisz uprawiać ogród swojego umysłu z intencją, sadząc nasiona dobrobytu.
By continually seeing your
Jak to zrobić? Zacznij ćwiczyć kreatywną wizualizację. To nie tylko marzenie na jawie. To używanie swojej wyobraźni, twojego najpotężniejszego narzędzia, do tworzenia żywych obrazów mentalnych życia, którego pragniesz. I co najważniejsze, poczuj emocje, które byś odczuwał, gdyby ta rzeczywistość już była twoja. Poczuj radość, wdzięczność, pokój.
greater degree. And you know, we can have it.
Twoja podświadomość nie rozróżnia między doświadczeniem rzeczywistym a żywo wyobrażonym.
We've got to understand we've got to,
Dla niej wszystko jest realne, a kiedy zalewasz swoją podświadomość tymi obrazami i emocjami, zaczyna ona pracować nad zamanifestowaniem ich w twojej fizycznej rzeczywistości. Wyzwanie praktyczne dla ciebie teraz. Dzisiaj, zamiast sprawdzać stan konta ze ściśniętym gardłem, poświęć chwilę. Zamknij oczy na sześćdziesiąt sekund i wyobraź sobie z największą możliwą jasnością kwotę pieniędzy, którą chcesz zobaczyć na swoim koncie.
and you know, we can have it. We've got to understand we can have it. We've got to
Poczuj bezpieczeństwo, pokój, wolność, które ta kwota by ci dała. Poczuj lekkość, wiedząc, że wszystkie twoje rachunki są opłacone, że masz komfortową rezerwę. Zrób to przed spojrzeniem na obecną rzeczywistość. Zacznij tworzyć od wewnątrz. Powtarzaj to kilka razy dziennie. Im więcej ćwiczysz, tym silniejsze stanie się to nowe oprogramowanie. Pamiętaj, to, na czym się koncentrujesz, rozszerza się.
things in life make us comfortable and my life to
Gdzie idzie twoja uwaga, tam płynie twoja energia. A gdzie płynie twoja energia, pojawiają się rezultaty. To uniwersalne prawo. Widzę to cały czas. Ludzie desperacko potrzebują pieniędzy, powtarzając, potrzebuję więcej pieniędzy. Działają z miejsca niedostatku, braku. I co się dzieje? Potrzeba, jakkolwiek prawdziwa, jest wibracją braku. To jak próba dostrojenia się do stacji radiowej z muzyką klasyczną, gdy twój aparat jest zablokowany na częstotliwości zakłóceń.
continually seeing
Nie usłyszysz muzyki bez względu na to, jak bardzo jej potrzebujesz. Wszechświat nie działa w oparciu o potrzebę, działa w oparciu o prawo wibracji i przyciągania.
Nie przyciągasz tego, czego chcesz, przyciągasz to, czym jesteś. Aby przyciągnąć bogactwo, musisz stać się świadomy bogactwa, wibrować na częstotliwości dostatku. To nie oznacza ignorowania twoich trudności. Oznacza zmianę twojego postrzegania na ich temat i, co ważniejsze, na temat samego siebie.
May be different, but understand
Pozwól, że podzielę się trochę z mojej własnej podróży. Pamiętam czas, kiedy byłem całkowicie spłukany, zadłużony, winien więcej niż zarabiałem w ciągu całego roku. Sprzątałem biura, żeby przeżyć. Przełom nastąpił nie wtedy, gdy zarobiłem więcej pieniędzy. Nastąpił, gdy nawet sprzątając podłogę, zacząłem studiować te zasady. Zacząłem widzieć siebie nie jako zadłużonego sprzątacza biur, ale jako bogatego człowieka, człowieka sukcesu.
you can have whatever it is
Najpierw zmieniłem swój autoportret. Zacząłem działać tak, jakbym już był człowiekiem, którym chciałem się stać. Myślałem jak on, czułem jak on, mówiłem jak on, a pieniądze, dobrobyt, okazje po prostu podążyły za nowym wizerunkiem. Nasiono zostało zasiane w momencie, gdy zmieniłem swoją świadomość. Pomyśl o wielkich wizjonerach, jak założyciel Amazon, Jeff Bezos. Czy myślisz, że zbudował globalne imperium, myśląc o tym, jak zapłacić rachunek za prąd w tym miesiącu?
you will attract, whatever you need.
Nie. Działał z świadomości ekspansji, innowacji, służby na masową skalę. Bogactwo, które zgromadził, było nieuniknionym rezultatem tej świadomości dostatku. Albo pomyśl o Oprah Winfrey. Nie stała się jedną z najbardziej wpływowych kobiet na świecie, działając ze świadomości ofiary lub niedostatku. Wyhodowała świadomość mocy, celu, wpływu. Widziała siebie jako siłę dobra, a dostatek ją podążał.
See yourself with abundance.
Świadomość bogactwa nie polega na posiadaniu pieniędzy.
Hold it in.
Polega na zrozumieniu, że pieniądze są energią, która płynie do tych, którzy są z nią w harmonii. Polega na wiedzy, że jesteś godzien dostatku, że masz zdolność do jego tworzenia i że wszechświat jest nieskończenie obfity. Polega na zmianie twojej wewnętrznej wibracji, tak aby odpowiadała wibracji bogactwa. To oznacza kultywowanie myśli o dobrobycie, wdzięczności za to, co już masz, pozytywnego oczekiwania na to, co ma nadejść. Oznacza mówienie o pieniądzach w pozytywny sposób, bez strachu, bez winy. Oznacza otaczanie się ludźmi, którzy również myślą o dostatku. Jak możesz zacząć kultywować tę świadomość dzisiaj? Zacznij afirmować dla siebie codziennie, że jesteś istotą obfitą. Używaj afirmacji takich jak jestem magnesem na pieniądze. Pieniądze płyną do mnie z oczekiwanych i nieoczekiwanych źródeł. Nie tylko powtarzaj słowa, ale poczuj ich prawdę w swoim sercu.
No one causes
Poczuj emocje dostatku.
all the great leaders all down through history.
Ponadto zacznij obserwować, jak reagujesz na bogatych ludzi. Zazdrościsz im?
Oceniasz ich? Jeśli tak, wysyłasz wiadomość do wszechświata, że nie chcesz być jak oni. Zamiast tego celebruj sukces innych. Zobacz go jako dowód na to, że dostatek jest możliwy i że jest go wystarczająco dla wszystkich, w tym dla ciebie. Im bardziej celebrujesz dostatek u innych, tym bardziej przyciągniesz go do siebie. Pamiętaj, bogactwo to nie coś, co nabywasz, to świadomość, którą rozwijasz. A ta świadomość jest twoim największym aktywem. Wiele osób myśli, że wdzięczność to tylko bycie uprzejmym, ale wdzięczność, moi przyjaciele, to o wiele więcej. To jedna z najpotężniejszych sił wszechświata, narzędzie precyzyjnego strojenia, które może natychmiast podnieść twoją wibrację i wyrównać cię z częstotliwością dostatku. Dlaczego wdzięczność jest tak potężna? Ponieważ jest aktem uznania dostatku, który już istnieje w twoim życiu. Kiedy wyrażasz wdzięczność, koncentrujesz się na tym, co masz, a nie na tym, czego ci brakuje. Mówisz wszechświatowi i swojej podświadomości: już mam wystarczająco, jestem błogosławiony. Jestem gotów na więcej. To deklaracja pełni. A wszechświat odpowiada na te wibracje, wysyłając więcej niż już masz. Zwątpienie, strach, niepokój. Wszystkie te negatywne emocje nie mogą przetrwać w umyśle pełnym wdzięczności.
And he said, regardless of the intellectual or physical,
Po prostu niemożliwe jest odczuwanie strachu i wdzięczności w tym samym czasie. Spróbuj. Teraz. Spróbuj odczuwać głęboki strach, odczuwając jednocześnie szczerą wdzięczność za coś w swoim życiu. Nie możesz. Jedna emocja unieważnia drugą. Wdzięczność jest światłem, które rozprasza cienie strachu i niedostatku. Zwykłem mówić, że wdzięczność to postawa, która poprzedza wysokość. Jeśli chcesz podnieść swoje życie, musisz podnieść swoją postawę.
you know, use the same way. It's like somebody said,
A wdzięczność jest najszybszą drogą do tego. Nie czekaj, aż będziesz miał wszystko, czego pragniesz, żeby być wdzięcznym. Bądź wdzięczny za to, co już masz, a to, czego pragniesz, przyjdzie do ciebie. To prawo przyciągania w akcji. Jak włączyć wdzięczność do swojego życia w sposób transformacyjny? Nie chodzi tylko o myślenie „jestem wdzięczny”. Chodzi o odczuwanie wdzięczności, pozwolenie, aby zalała każdą komórkę twojego istnienia.
start over. Just start over. If life isn't the way you want it now, make up your mind you're gonna start.
Zacznij swój dzień od wdzięczności. Jeszcze zanim wstaniesz z łóżka, poświęć minutę, aby pomyśleć o trzech rzeczach, za które jesteś naprawdę wdzięczny. Może to być ciepło twojej kołdry, dźwięk ptaków, fakt, że masz dach nad głową. Bez względu na to, jak małe się wydaje, akt uznania i odczuwania wdzięczności za to już zmienia twoją wibrację.
Przykład praktyczny i potężny. Przed pójściem spać, zamiast martwić się o następny dzień, weź notatnik, nazywam go dziennikiem wdzięczności, i napisz odręcznie trzy do pięciu rzeczy, za które jesteś głęboko wdzięczny tego dnia. Może to być rozmowa, którą odbyłeś, uśmiech, który otrzymałeś, smaczny posiłek. I pisząc, poczuj emocję wdzięczności w swoim sercu. To nie tylko podnosi twoją wibrację, ale również dostraja twój umysł do częstotliwości dostatku, gdy śpisz. Budzisz się następnego dnia z inną energią, gotów, aby przyciągnąć więcej tego, co dobre. Pamiętaj historię Helen Keller. Niewidoma i głucha od dzieciństwa, mogła pogrążyć się w goryczy. Niemniej jednak zdecydowała się skoncentrować na wdzięczności. Była wdzięczna za możliwość uczenia się, za zdolność do komunikowania się, za miłość wokół niej. I to ta postawa wdzięczności przekształciła ją w jedną z najbardziej inspirujących postaci w historii, udowadniając, że prawdziwa wizja nie pochodzi z oczu, ale z wdzięcznego serca. Wdzięczność to nie tylko emocja. To strategia życia, most do dostatku. Natura w swojej nieskończonej mądrości uczy nas prawa obiegu. Rzeka nie zatrzymuje swojej wody, płynie. Drzewo nie zatrzymuje swoich owoców, ofiaruje je. Powietrze, którym oddychamy, nie stoi w miejscu, krąży. Wszystko w naturze jest w ciągłym ruchu, w nieprzerwanym przepływie dawania i otrzymywania. Bogactwo, moi przyjaciele, działa w ten sam sposób. Musi krążyć. Nie zostało stworzone, aby być gromadzone i stagnąć. Kiedy próbujesz zatrzymać bogactwo ze strachu przed niedostatkiem, w rzeczywistości blokujesz naturalny przepływ dostatku. To jak próba zatamowania rzeki. Woda może się nawet nagromadzić, ale ostatecznie wylewa lub wysycha. Wiele osób ma głęboki strach przed dawaniem. Obawiają się, że dając swój czas, swoją wiedzę, swoje pieniądze, zostaną z mniejszą ilością. To mentalność niedostatku. To przekonanie, że istnieje ograniczona ilość zasobów, ale prawda jest odwrotna. Kiedy dajesz z radosnym sercem, z intencją przyczynienia się, deklarujesz dla siebie i dla wszechświata, że ufasz nieskończonemu źródłu, z którego wszystko pochodzi. Aktywujesz prawo obiegu, a to, co wysyłasz, wraca do ciebie pomnożone. Pomyśl o wielkim filantropie. O kimś, kto przekazuje miliony na szlachetne cele. Czy zauważyłeś, że ci ludzie na ogół nie stają się biedniejsi? Wręcz przeciwnie, ich wpływ i ich bogactwo wydają się rozszerzać. To nie przypadek, to prawo w akcji. Dając, otwierają przestrzeń do otrzymywania więcej. Stają się kanałami dla uniwersalnego dostatku. Nie musisz mieć milionów, żeby zacząć. Nie chodzi o ilość, ale o intencję. Zacznij małe, ale zacznij. Daj szczery komplement. Podziel się pomysłem. Oferuj swój czas dla sprawy, w którą wierzysz. Zostaw hojny napiwek, nawet jeśli to tylko jeden złoty więcej.
Zrób to ze świadomością, że aktywujesz przepływ dostatku.
You can go down through history.
Wysyłasz jasny komunikat do wszechświata. Jestem kanałem dla dostatku i jestem gotów dawać i otrzymywać. Pamiętaj słowa Andrew Carnegie. Człowiek, który umiera bogaty, umiera w hańbie. Zrozumiał, że prawdziwe bogactwo nie polega na gromadzeniu, ale na obiegu, na używaniu swoich zasobów dla dobra większego. Przekazał większość swojej fortuny, a jego dziedzictwo hojności jest tak wielkie jak jego fortuna. Ćwiczenie praktyczne dla ciebie.
No money, but while you're you don't
Następnym razem, gdy otrzymasz pieniądze, odłóż mały procent. Może to być jeden procent, pięć procent, cokolwiek czujesz w swoim sercu i użyj go, aby dać. Przekaż na organizację charytatywną, pomóż komuś, kto potrzebuje, kup prezent dla kogoś bez powodu. Zrób to z radością, nie oczekując niczego w zamian. Poczuj emocje dawania. Zauważysz, że nie czujesz się biedniejszy, ale bardziej bogaty, bardziej obfity. A to uczucie to wibracja, która przyciągnie jeszcze więcej do ciebie.
start over. Let's start over. Life isn't the way you want it now.
Dostatek jest rzeką.
Make up your mind you're gonna start over.
Jeśli chcesz, żeby płynęła do ciebie, musisz pozwolić jej płynąć przez ciebie. Czy słyszałeś zdanie „szczęście sprzyja przygotowanemu umysłowi”? Powiedziałbym, że dostatek sprzyja przygotowanemu umysłowi i inspirowanemu działaniu. Nie wystarczy tylko myśleć, wizualizować, odczuwać wdzięczność i dawać. W pewnym momencie musisz podjąć stanowczą decyzję i działać. Decyzja jest punktem zwrotnym. To moment, w którym zobowiązujesz się do swojego pragnienia.
Let's start out with with abundance.
A inspirowane działanie jest pojazdem, który prowadzi cię od twojego pragnienia do jego manifestacji.
Bold image, and then just
Wiele osób utyka w fazie chcenia. Chcą więcej pieniędzy, lepszego związku, więcej zdrowia. Ale chcenie samo w sobie jest pasywne. Dostatek to nie coś, co po prostu spada z nieba, gdy siedzisz i czekasz. Jest przyciągany przez ciebie poprzez twoją wibrację, tak, ale również poprzez twoją gotowość do działania, gdy pojawia się inspiracja.
sit down, you're gonna write out,
Inspirowane działanie różni się od działania wymuszonego.
abundance. You want an abundance of friends.
Wynika z miejsca jasności, pewności, wyrównania z twoim pragnieniem. To wtedy, gdy czujesz wewnętrzny impuls, olśnienie i działasz na jego podstawie bez wahania. Zwykłem mówić, że prokrastynacja jest zabójcą marzeń. Ileż to wspaniałych pomysłów, ileż to niesamowitych projektów, ileż to złotych okazji zostało straconych, ponieważ ktoś zawahał się, zwątpił, czekał na idealny moment.
Abundance is everywhere you look, you see abundance.
Idealny moment jest teraz. Decyzja o zmianie swojego życia, o szukaniu dostatku, o staniu się osobą, którą urodziłeś się być, musi zostać podjęta teraz. A gdy ta decyzja zostanie podjęta, wszechświat spiskuje na twoją korzyść, otwierając drzwi, ujawniając ścieżki.
Jak rozpoznać inspirowane działanie? Zwykle towarzyszy mu uczucie lekkości, entuzjazmu. To ma sens. To nie działanie, które czujesz, że musisz zrobić, ale takie, które chcesz zrobić. To wtedy, gdy masz pomysł na nowy biznes lub projekt i czujesz nieodparty impuls, aby go zrealizować. To są wskazówki, które wszechświat ci wysyła, a twoją odpowiedzialnością jest działanie na ich podstawie. Klasycznym przykładem jest Henry Ford. Miał wizję samochodu dostępnego dla mas. W tamtym czasie był to rewolucyjny pomysł. Wielu wątpiło. Ale Ford podjął decyzję. Nie tylko marzył, działał. Zgromadził zespoły, eksperymentował, ponosił porażki, uczył się i upierał się. Nie czekał, aż dostatek zapuka do jego drzwi. Stworzył go poprzez swoją niezachwianą decyzję i swoje inspirowane działanie. Rezultatem była rewolucja w przemyśle i osobisty majątek, który zmienił świat. Wyzwanie praktyczne dla ciebie. Pomyśl o obszarze swojego życia, w którym pragniesz więcej dostatku. Teraz, jakie jest najmniejsze działanie, które możesz podjąć dzisiaj w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin, które przesunie cię o milimetr, który by nie był w kierunku twojego pragnienia? Może to być wyszukanie kursu, wysłanie e-maila, wykonanie połączenia, przeczytanie książki. Bez względu na to, jak małe jest działanie, ważne jest, aby zostało podjęte. A gdy go podejmiesz, zwróć uwagę na wskazówki, które wszechświat ci wyśle. Działanie generuje więcej działania, a ruch tworzy rozpęd. Pamiętaj, wiara bez uczynków jest martwa. Wizualizacja bez działania to tylko sen. Dostatek jest wynikiem twojej świadomości w działaniu. Moi przyjaciele, wasz umysł jest najpotężniejszym narzędziem we wszechświecie. Jest waszym osobistym laboratorium, waszym ogrodem, waszym projektorem rzeczywistości. Ale jak każde potężne narzędzie, potrzebuje kierunku, potrzebuje jasnej częstotliwości, aby się dostroić. Przestańcie pozwalać, aby szumy świata zewnętrznego, negatywne wiadomości, ograniczające opinie, obecne okoliczności, definiowały waszą rzeczywistość. Macie moc, aby zmienić stację, aby dostroić się do częstotliwości dostatku, zdrowia, miłości, dobrobytu. Pamiętajcie zawsze, bogactwo to nie coś, co nabywacie, to świadomość, którą rozwijacie. A ta świadomość jest budowana, cegła po cegle, myśl po myśli, działanie po działaniu. To ciągły proces samopoznania. Nie chodzi o magię, ale o prawo. Uniwersalne prawa, które działają z matematyczną precyzją. Grawitacja działa, czy w nią wierzysz, czy nie. Prawo przyciągania, prawo wibracji, prawo obiegu, one również działają. Ale kiedy je rozumiesz i stosujesz intencjonalnie, twoje życie się zmienia. To jest twój punkt wyjścia. Każdego dnia, w każdym momencie masz okazję, aby wybrać.
Wybrać swoje myśli, swoje emocje, swoje działania, wybrać dostrojenie do dostatku. Następnym krokiem w tej podróży jest zrozumienie, jak przekształcić tę nową świadomość w wyniki fizyczne i mierzalne. Dokładnie o tym mówię w filmie, który pojawia się na Twoim ekranie teraz. To następny logiczny krok tej rozmowy. Kliknij na niego i kontynuujmy tę podróż razem, krok po kroku, w kierunku niezwykłego życia, które urodziłeś się, aby żyć. Jestem głęboko wdzięczny za Twój czas, za Twoją uwagę, za Twoją otwartość na te prawdy. I nie mogę się doczekać naszego następnego spotkania, abyśmy mogli kontynuować odkrywanie tajemnic umysłu i dostatku. Pamiętaj, urodziłeś się bogaty. Teraz czas, aby żyć tą prawdą. Do zobaczenia wkrótce.